Cadillac C T S, dwa tysiące ósmy rok, trzy sześć benzyna, trzysta jedenaście koni, wersja europejska, auto salonowe polskie, sto siedemdziesiąt tysięcy przebiegu, trzy sześć benzyna z gazem sekwencyjnym, napęd, co ważne, cztery na cztery. To jest C T S cztery niedostępny tak naprawdę w wersjach amerykańskich, tylko w wersjach europejskich. Egzemplarz bezwypadkowy, lakierowane dwa elementy. Lewy przedni błotnik i prawy tylny błotnik. Na tych elementach jest drugi lakier. Bardzo zadbany samochód. Drugi właściciel od nowości. Na bieżąco serwisowany. Oleje w skrzyni, w moście, wszystko na bieżąco wymieniane. Wersja europejska z dużą nawigacją. Też nawigacja tylko dostępna w wersjach europejskich. Dwustrefowy klimatronik. Fotele grzane i wentylowane. Przebieg dokładnie sto siedemdziesiąt dwa pięćset pięćdziesiąt. Możemy odpalić. Auto naprawdę bardzo zadbane. Skóra jak nowa, niezniszczona. Ładny beżowy środek. Auto po dużym serwisie, nowe klac-, klocki, tarcze, przód i tył. Olej w skrzyni wymieniany w maju. Także naprawdę auto bez najmniejszego wkładu finansowego. Świeżo też po serwisie klimatyzacji. A wszystko tutaj wygląda naprawdę super.